O, jest, stoi. Czyż nieładnie się prezentuje? Z czarną naczepą. Co prawda nie jest to Scania, ale to jest... Też wygląda całkiem nieźle. A dlaczego tak? To w kolejnym ujęciu, w którymś z kolejnych ujęć powiem wam, dlaczego tak, a nie inaczej. Co się zmieniło? <laughs> Dlaczego? No i dobra, takie szybkie, krótkie ujęcie. Podsycające ciekawość. No jest okazja, to pokażę wam, jak wypełniam tarczkę. Akurat teraz jeżdżę z autem, które ma tarczki. No i ten oto człowieczek to jest, to jestem ja. W skrócie. Miejsce wyjazdu, strzałka w prawo. Data wyjazdu, czyli dzisiejsza data. Numer pojazdu rejestracyjny i przebieg wyjazdu to był <sighs> przebieg był osiem osiem pięć trzy sześć cztery. O. I tak wygląda początkowo wypełniona tarczka. Przy wyjęciu wpisujemy miejsce wyjęcia, datę zakończenia używania wykresówki i przebieg. Ewentualnie możemy wpisać, ile kilometrów zrobiliśmy. Później Wam pokażę, jak można sprawdzić, czy dobrze kilometry mamy policzone względem tarczki. O, czas sprawdzić koła w naczepie, bo robili hamulce. Siadły całkowicie. Ostatnio jak jeździł kierowca, to wysiadły mu w Gdyni, w porcie. No i trzeba dokręcić koła, gdzieś koło pięćdziesięciu kilometrów przejechałem załadowany. Rozładowałem się, teraz jest pusty i jest ku temu dobra okazja. No i co, podręczny zestaw. Tak to wygląda, idziemy. Kamerkę dobrze muszę ustawić.
No i okazało się, że z lewej strony trzecia oś, lewe koło, każda nakrętka była dociągnięta. Musiałem dociągnąć każdą nakrętkę praktycznie. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale poprzednie koła pojedyncze nakrętki tylko podociągałem, a w tym kole praktycznie wszystkie, także oni prawdopodobnie pneumatycznym kluczem to wszystko dokręcają i jest porządnie zaciśnięte, no ale akurat te koło, to koło było jakimś wyjątkiem. I przynajmniej spokój mam teraz, czyste sumienie, że sprawdziłem te koła i wiem, że, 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 że jak coś się wydarzy, to nie z zaniedbania, tylko z jakiejś innej przyczyny. A ja sobie stoję w ogóle na fermie indyczej. Dzisiaj miałem nocleg w domu. Taki kurs mi wypadł yy, obok domu. Niestety rozładowali mnie pod sam koniec, jak się czas pracy kończył. No i teraz czekam jeszcze dziesięć minut i sobie ruszę, żeby pełna jedenastka się wykręciła. Chociaż do czwartku w sumie mógłbym zrobić trzy dziewiątki, ale po co się zarzynać w pewnym sensie. Dziewiątki sobie wykorzystam, jak naprawdę trzeba będzie. No i dobra, resztę to powiem wam mniej więcej, jak e, będę jechał.
Na TIR żółty teraz tym podjeżdżasz?
Zobaczcie, jak pusto na tym parkingu. Powiem szczerze, ja jeszcze nie widziałem tak pustego parkingu, tego akurat na ulicy Chrzanowskiego. A to z tego względu, że dzisiaj mamy trzydziestego kwietnia.
Kolega do Lemberga, proszę, proszę, jestem pod biuro.
O proszę. Z tego względu, że jest trzydziestego kwietnia.
Wyhamuj trochę, Ania, co?
Jest przed świętem, no i ja stoję tutaj na tym parkingu do rozładunku pszenicy. Jeden z ostatnich jestem, powiem tak. No i strasznie to wolno idzie. I mam nadzieję, że się wieczorem wysypię i, i na noc zajadę do domu. Tak bym chciał przynajmniej. O, jeszcze pociąg sobie jedzie. Także powiem wam, że naprawdę jest... Zobaczyć coś takiego tutaj <laughs> na Chrzanowskiego to jest ewenement. Tak mało samochodów. Z drugiej strony czekam, bo o szesnastej trzydzieści mi się dokończy pauza dziewięciogodzinna, jak tutaj stoję, i dobrze by było, bo by mi się wyzerował całkowicie czas e, pracy dzienny tak zwany, zmiana robocza, mógłbym rozpocząć nową. No i dobrze by było, żeby tak w granicach szesnastej trzydzieści, siedemnastej na port wjechać, no ale to zobaczymy wszystko. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze w następnym ujęciu takim podsumowującym. Kilka tam rzeczy jeszcze do obgadania mam.
Taka mała ciekawostka, zobaczcie, ten statek to jest statek, na który y, pszenica idzie, którą rozładowujemy. Federal Crimson, <laughs> Federalny Szkarłat. Notabene bardzo ciekawa nazwa pod banderą singapurską. No i taka mała ciekawostka, jest pewna strona, która pozwala odnaleźć konkretny statek i jego lokalizację oraz dowiedzieć się mniej więcej e, kilka ciekawych rzeczy na temat danego statku. Ta strona to jest vessel finder kropka com. <clears throat> Jest po polsku też. I zobaczcie, wszystko się zgadza. Gdynia, ulica Polska, tu jest nabrzeże francuskie bodajże, a tu mamy, nie pamiętam, czy to jest holenderskie, czy szwedzkie już, nabrzeże. No i mamy typ statku, bandera, port docelowy Gdynia, czas przybycia piętnastego kwietnia o siedemnastej, ale to jest nieaktualne, bo mamy trzydziestego kwiecień. Ale sama pozycja się zgadza, chyba że... Tak, zgadza się, zobaczcie, pięć ostatnio odwiedzanych portów według I S, trzydziestego kwiecień, trzynasta zero dwa. I faktycznie on dzisiaj przypłynął. Dzisiaj go zacumowali i ładujemy na niego pszenicę. Znaczy się my ładujemy pszenicę do koszy nabrzeżnych, a stamtąd dźwigami idzie już na, na statek. Ostatnio też był taki statek yy, Pola Indian, też się wszystko zgadzało, on stał tutaj na tym nabrzeżu. Później był statek o nazwie, ale widzicie, już nie pamiętam. Mają tę nazwę, a o, Christiani S bodajże. To są trzy statki, na które już ładowałem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, to ty, tyle, tak gwoli ciekawostki. Witam, witam w kolejnym ujęciu podczas jazdy. No udało się rozładować. Godzina osiemnasta. Jestem w tej chwili na estakadzie w stronę obwodnicy. No i zobaczymy. Gdzieś tak myślę w granicach godziny dwudziestej drugiej, jak dobrze pójdzie, to dojadę do domu. Jak korków nie będzie na obwodnicy. A akurat teraz od osiemnastej są zakazy, jednak mnie zakazy nie obowiązują z tego względu, że ja jestem po rozładunku e, tak zwanych towarów wyłączonych z zakazów, czyli e, produkty do skupu zbóż tak zwanych, skupu mleka, skupu zbóż i skupu czegoś tam. Jest taki punkt chyba, e, punkt trzeci, litera C. No i później któryś tam punkt na końcu mówi, że e, auta wracające z rozładunku lub bądź jadące na załadunek wymienionych towarów e, nie obowiązuje ich ten zakaz. Także ja mam spokój, od osiemnastej do dwudziestej drugiej jest ten zakaz dzisiaj, w czwartek, trzydziestego kwietnia, także niektórzy muszą do dwudziestej drugiej czekać, niestety. E, ja nie muszę, co ma swoje oczywiście plusy i minusy, bo plusem jest to, że mogę sobie wrócić bezstresowo, minusem jest to, że <laughs> czasem jak trzeba, to się pojedzie po prostu, no i tak, tak, tak to bywa. Ale wracając do sedna sprawy, prezentowałem wam ujęcie, gdzie pokazywałem wam Zestaw, którym jeżdżę teraz, ponieważ Scanią już nie, nie jeżdżę z tego względu, że na Scanie siadł pracownik, z, jak to szef powiedział, z większym stażem, no i mi musiał coś przydzielić. I powiem tak, poprzedni tydzień to jeździłem taką padliną, ja to tak nazywam, że wstyd było pokazywać, był to D A F C F w niskiej kabinie, C F K osiemdziesiąt pięć czterysta trzydzieści, to jest taki sam silnik jak teraz w tym D A F-ie co jadę. Z tym, że tam połowa rzeczy nie działała i strasznie toporny był. I powiem wam szczerze, że kabina dzienna na taką podróż pięciodniową i to jeszcze mała kabina dzienna, bo D A F C F jest małym samochodem, no nie nadaje się, no bądźmy szczerzy, <laughs> szanujmy się jako ludzie, ale taka kabina się nie nadaje do w miarę, już nie mówię jakiegoś tam komfortowego mocno, jak w tych ciągnikach długodystansowych, ale takiego w miarę komfortowego mieszkania, no po prostu w moim odczuciu się nie nadaje. No i porozmawiałem z szefem, powiedziałem, jaka jest sytuacja i, i, i przydzielił mi ciągnik pracownika, który się niedawno zwolnił. Jest to D A F X F dziewięćdziesiąt pięć czterysta trzydzieści kucyków. I powiem wam, że jeździłem dwoma D A F-ami C F czterysta trzydzieści, teraz wsiadłem na tego X F-a czterysta trzydzieści, no i powiem wam, że różnica jest bardzo zauważalna, <laughs> mówiąc tak kolokwialnie. Z tego względu, że jest po pierwsze lepiej wyciszony i to jest takie moje wrażenie, że w tym akurat samochodzie, w tym modelu, który ja tutaj jeżdżę, wydaje mi się, że lepiej się zbiera ten silnik, ale to może być kwestia tego, że jest po prostu bardziej zadbany. Eee, dźwignia zmiany biegów, biegi wchodzą całkiem inaczej niż w C F C, też to może być yy, jakby, ale kopci tam z przodu któryś. Może być to właśnie wynikiem tego, że auto jest zadbane, znaczy zadbane. Umówmy się, symbolicznie. <laughs> Mechanicznie jest zadbane. Na pewno nie jest zadbane w środku. Co ja się musiałem go znowu naczyścić. Powiem wam, że zaczyna mnie to powoli tak irytować, ale tak mówię z takim przekąsem, bo co przejmę samochód od kogoś, to muszę spędzić godzinę, dwie na uporządkowanie tego samochodu. No jedziemy, panie drogi. Tutaj jeszcze chyba nie ma zakazu wyprzedzania, ale zaraz będzie. Zresztą z tyłu samochody, mam sznurek samochodów, także nie będę ryzykował. A wiem, że oni na obwodnicy bardzo lubią kosić za wyprzedzanie. A na całej długości obwodnicy jest zakaz wyprzedzania dla samochodów ciężarowych. No i niestety czasem trafi się jakiś zawali, zawali droga w cudzysłowie, no i trzeba się za nim ciągnąć. Ale to nie jest jakiś problem. Mnie to nie przeszkadza. Często słyszę jakieś dziwne komentarze, aż normalnie się gotują kierowcy. Na C B Radio słychać. No ale co zrobisz? O, Viatol piknął dwa razy. Zgłaszałem wczoraj szefowi, mówi, że doładuje. No i nie wiem, albo zapomniał, albo doładował, jeszcze przelew nie, nie przyszedł. Nie wiem, jak, na jakiej zasadzie, zasadzie to jest. Czy to tak jak w banku się czeka, aż pieniądze się zaksięgują na tym koncie Viatola, czy to od razu. O proszę, już mają jednego.
Na Gdynię zjazd. Mobilka złapali. No trzeba się pilnować, bo jest godzina osiemnasta, oni będą sprawdzać zakazy. To jest, widzę, kontener i to nie jest kontener chłodniczy. Także może być taka sytuacja, że sobie wjechał pod zakaz po prostu. Chyba że wiezie, wiezie produkty wyłączone, bądź wraca na pusto. To wtedy jest usprawiedliwione. Eee, wracając do sedna. Znowu spędziłem jakieś dwie godziny. Akurat miałem szczęście, bo stałem w kolejce do rozładunku, żeby posprzątać. I powiem wam, że w tym aucie ktoś musiał palić papierosy i to bardzo dużo palił tych papierosów, bo masakrycznie zaklejone wszystko jest. No na razie tak ogarnąłem z grubsza, żeby to człowiek w miarę komfortowo mógł się poruszać tym samochodem. No według zapewnień szefa jeszcze gdzieś dwa trzy tygodnie nim pojeżdżę i przechodzę na w końcu na to, na co jestem przeznaczony w tej firmie. Ale to taka mała niespodzianka. Część tam osób pewnie wie, bo już wspominałem. A część tam potrzymam w niepewności. Jak wszystko będzie dobrze, wszystko wyjdzie, to zobaczycie zresztą, jaki rodzaj transportu, jaki samochód, jaka naczepa. Z drugiej strony mm, pozdrowienia tutaj dla Marcina z kanału M Z Toya. Zapraszam do niego na kanał, bo też yy, kręci filmy, jeździ kontenerami i też tam regularnie w miarę wrzuca te filmy ze, ze, ze swojej pracy, także zapraszam do niego, zajrzyjcie na kanał. Ciekawe rzeczy można się też dowiedzieć. Poruszył taki dosyć ciekawy temat jazdy na magnesie, bo gdzieś tam wyczytał bodajże chyba na portalu e-transport, że co trzeci samochód w Polsce jeździ na magnesie. Powiem wam, że jak ja patrzę na i rozmawiam z kierowcami i patrzę na kierowców w swojej firmie, to ja bym powiedział, że co drugi <laughs> kierowca, upraszczając. Ciągle tylko słyszę o tych magnesach. Wiecznie gdzie się człowiek nie zakręci, to wiecznie jest y, temat magnesów. I tak się zastanawiam, bo to ma jakby podwójne podłoże, bo w pewnym sensie kierowcy się tłumaczą, że szefostwo wymaga od nich, żeby jeździli na magnesach, żeby naginali ten czas pracy. Z drugiej strony powiem wam, że jest to też wina samych kierowców, niektórych. Ja nie mówię o wszystkich, ale niektórych, którzy nagminnie używają magnesów, jeżdżąc po drogach publicznych, co jest już bardzo nieodpowiedzialne i niebezpieczne. Ale sami do tego doprowadzają na tej zasadzie, że pozwalają po prostu. Bo gdyby jeden z drugim się postawił i powiedział, nie jadę na magnesie, nie będę z tego korzystał, ale to musiałaby być jednomyślność. No i to jest właśnie problem generalnie wszelkich społeczności w naszym kraju. No i chyba na świecie też, chociaż nasz kraj jest bardzo taki, nasz naród jest bardzo buntowniczy także ee, i kombinatorski, także u nas jest ta, ta, ta skala o wiele większa.
I brak tej jednomyślności właśnie roz, roz, że tak powiem, brzydko rozpieprza od wewnątrz całą tą społeczność kierowców, bo ktoś by się chciał postawić, ktoś by chciał coś zmienić, ale inni pójdą, jak to mówią, sta-, w stado kruków czy tam wron wlecą i, i robią to samo. No ja się na razie bronię rękami, nogami, tam nawet widzę jakieś takie dziwne spojrzenia w moją stronę, jakieś, wie-, wiecie, przycinki, uśmiechy, że ja nie używam magnesów, że ja na legalu próbuję wszystko robić. Ale ja mam tam swoją taką teorię, że nie sztuką jest oszukiwać i przyklejać to żelastwo do impulsatora i kombinować, ale sztuką jest właśnie ogarnąć to wszystko na legalu, bo powiem wam, że naprawdę to nie jest proste, żeby z tymi portami, gdzie ja jeżdżę i są takie pourywane często te czasy jazdy, czasy pracy, odpoczynki, żeby to wszystko tak poskładać, żeby to miało ręce i nogi. Naprawdę jest czasem ciężko. No dzisiaj miałem taką sytuację nietypową. Nawet w pewnym momencie nieciekawa się zrobiła, ponieważ o czwartej rano wyjechałem z załadowany, bo mi się akurat wykręciła dziewięciogodzinna pauza, no bo wiadomo, dzisiaj wszyscy chcą jak najszybciej zjechać do domu. O siódmej dwadzieścia bodajże przyjechałem na parking i za-, zacząłem załatwiać papiery, oczywiście zaczęła się kręcić pauza. szesnasta trzydzieści wykręciłaby mi się dziewięciogodzinna pauza i mógłbym ruszać. No i powiem wam, że na styk dosłownie. Na styk. Nie wiem, co by było, znaczy podejrzewam, żebym poczekał, jakby mnie wcześniej wywołali do rozładunku. Poczekał, aż, aż by się dokręciła ta pauza i pojechał. A tutaj mi się dziewiątka ładnie wykręciła, zaczął mi się nowy okres e, i wszystko jest tak, jak powinno być. I teraz mam praktycznie na dojazd do domu jakieś <laughs> czternaście trzynaście godzin, mówiąc w skrócie telegraficznym. No i tak to wygląda mniej więcej. Ten film może nie będzie zbytnio ambitny. Nie wiem, czy to uje-, te ujęcie wrzucę na początek, czy wrzucę na koniec, ale gdzieś tam w międzyczasie przejawią się, przewiną się takie ujęcia z moim komentarzem. I długi on chyba też nie będzie. Jakoś tam w tym tygodniu nie miałem takiej weny do nagrywania. Powiem wam, że troszeczkę się denerwowałem w tamtym tygodniu, jak miałem jeździć tym samochodem, jak jeździłem tamtym samochodem. Nie, to naprawdę nie było przyjemne. <laughs> Ja się dziwię w ogóle, że szefowie, że, że, że firmy kupują takie samochody. Już pal licho, że on jest mały, ale jak już chcecie mały, no to weźcie już tą kabinę sypialną z, z globem. Jak już ta C F ka powiedzmy, już, już ktoś chce, żeby w firmie ta C F ka jeździła, to niech ona będzie z tym globem, bo w niskiej kabinie, ja gdzie mam sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, jak chciałem się ubrać, no nie szło za cholerę po prostu, na kucaka, wygibasy, paragrafy, no. Za diabła nie szło się porządnie ubrać, wyprostować, chociaż zrobić cokolwiek, lodówki tam nie było, także z jedzeniem był problem. Jeden schowek pod, yy, pod łóżkiem, Ale mało tego, to auto jak przejąłem, to dwie, trzy godziny spędziłem, zanim doprowadziłem je do porządku. Worek śmieci wyrzuciłem, jakieś butelki za siedzeniami, jakieś worki, stare jedzenie. I powiem wam, że troszeczkę to przeraża, bo skoro kierowcy tak dbają o swój sprzęt, no bo żyją pięć dni w kabinie, tak? Dwa dni w domu, teoretycznie, tak? W takim systemie właśnie weekend, weekendy w domu, pięć dni w pracy. Czyli ta, ta ciężarówka, ta kabina jest ich drugim domem. I teraz jeśli oni mają tak w domu, no to ja współczuję, <laughs> powiem szczerze. To ja współczuję im, im rodzinom, no im samym to tam niekoniecznie, ale im rodzinom. Jak taki syf robią w domu. To jest w pewnym sensie żałosne, bo dostaje się nowy samochód i ten nowy samochód po kilku latach u jednego kierowcy, czy tam przechodzenia z rąk do rąk, no nie nadaje się do takiego użytku. No trzeba by było go po prostu gruntownie w środku wyczyścić, wyprać wszystko, jak, jakby człowiek dostał na stan taki samochód oczywiście. Ja nie mówię tak, jak ja teraz sobie prze, przechodzę na razie z samochodu na samochód. Taka sytuacja jest u mnie w tej chwili. No ale jakbym miał dostać ten samochód na własność, no to poprosiłbym chyba o dzień wolnego, może nie wolnego. Poprosiłbym jeden dzień na wygospodarowanie czasu dla tego samochodu, żeby doprowadzić go do ładu. Wysprzątać, wyprać w środku, porządnie wyczyścić. No z tą Scanią to też mnie załatwili, powiem szczerze. Zajechałem sobie w piątek na bazę, do warsztatu elegancko, nasmarowałem siodło, poczyściłem, nasmarowałem klamry w naczepie, wyprałem pokrowce w ogóle, posprzątałem w środku, a w poniedziałek jadąc do pracy otrzymałem telefon, że na Scanie siada kto inny i niestety muszę wziąć inny ciągnik. Z drugiej strony, no tak się nie powinno załatwiać rzeczy, tak? To powinno być wcześniej uzgodnione, na spokojnie, a nie postawienie przed faktem dokonanym człowieka. No ale na szczęście udało mi się ten samochód w pewnym sensie wynegocjować, także nie jest źle. Bardzo wygodny D A F. W porównaniu do Scanii powiem wam, że ma minusy i ma plusy, ale o tym to postaram się nagrać jakiś oddzielny film. Przy okazji na przykład pokażę wam wnętrze, tak jak przy okazji Scanii to robiłem. I omówię takie porównanie zrobię i opiszę plusy, minusy, co mnie się podoba w tym samochodzie, bo naprawdę kilka ma fajnych rozwiązań, ale kilka takich rzeczy denerwujących. Scania też ma kilka ciekawych, ułatwiających życie rozwiązań, ale ma też kilka właśnie takich denerwujących spraw, także myślę, że to będzie całkiem ciekawe porównanie. To sobie możemy złożyć. Już słońca nie ma.
No ale byłem zaskoczony, jeśli chodzi o wyciszenie X F-a. X F jest o wiele lepiej od C F-ki wyciszony. No C F, C F C to tak klekocze, słychać wszystko. A w X F-ie to jest elegancko, cichutko. Teraz na pusto jadę, to tylko szum słychać. Silnik delikatnie sobie mruczy. No i tak powinno być. A jeśli chodzi o sztywność kabiny, to jest mniej sztywna od Scanii, ale jest taka komfortowa, powiem wam. Całkiem, całkiem fajnie, nawet zaskoczony byłem, jeśli chodzi o resorowanie kabiny. No także dosyć ciekawy ciągnik. No i myślę, że to by było na tyle. Nie będę się tutaj rozgadywał zbytnio, żeby ten film nie, nie trwał jakieś godzinę, ponad godzinę. Chciałbym uniknąć takich filmów. No i to by było na tyle w takim razie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym tygodniu, w następnych ujęciach. Może coś ciekawego mi się uda nakręcić. Zobaczymy. Także dzięki bardzo za poświęcony czas, za oglądanie. Cześć.